Cześć, dzisiaj wam chcę pokazać pałac w Notyście, to jest tutaj warmińsko-mazurskie. Widzimy, ten pałac tutaj został, on tu kiedyś całkiem inaczej wyglądał, z tego co się dowiedziałem. Po prostu było zebrane tutaj do piwnic i tu pewna firma, prywatny właściciel zaczął to <clears throat> odbudowywać na nowo, tak można powiedzieć, od podstaw. No ale jak w większości takich inwestycji, po prostu brakło tutaj pieniędzy, żeby to dokończyć. No jak widzimy, już to dobrych, dobrych kilku lat jest właśnie w takim, a nie innym stanie. Zobaczymy, jak to tam wygląda w środku, ale tam raczej widać, to jest wszystko w stanie surowym. Tutaj widzimy jakieś schody. Nie wiadomo, czy nie są jeszcze pozostałością tego pałacu, co tu kiedyś był. Bo jak widzimy, nie wyglądają one na nowe. Jakieś zbrojenia. Tu chyba miały być jakieś te poręcze. Jakaś papa. Widzimy tutaj, no, budownictwo jest nowe, bo tu mamy już takie pustaki, że to tak się nazywa. Czyli to jest nowe budownictwo. A tu widzimy cegły jeszcze stare, połączone z starym budownictwem. Widzimy te filary tutaj też, to są nowe. Tu na górze cegły też nowe. Zejście nawet do piwnic. Nic nie będzie ciekawego. Wszystko w stanie surowym, to raczej ciekawostek tam nie znajdziemy. Idziemy do góry zobaczyć. Widzimy to pałac na tym etapie dosyć tutaj już ta budowa się posuwała do przodu, bo tu widzimy, wszystko jest nawet fajnie tu porobione. Tu widzimy szyb windy chyba, na pewno. No, szyb windy. Winda tu miała być.
Zobaczcie, jakie piękne widoki. Przypominam, że jesteśmy na Mazurach, Warmińsko-Mazurskie. Pałac na Tyście. Nie będziemy ukrywać żadnych po prostu tutaj <laughs> lokalizacji tego pałacu, bo to, jak widzicie, i tak nie ma sensu. Tu już widzisz meszek fajnie porósł. Nigdzie nie było napisane, jakie tu miało być przeznaczenie tego budynku. Może jakiś hotel chciał tutaj ktoś zrobić albo coś. No ale tak jak właśnie wyczytaliśmy, tu pieniędzy brakło. Patrzeć pod nogi, bo to widzicie, takie są. To jeszcze widzę do góry, jeszcze można do góry iść. A to już takie poddasze. Ciekawe to wygląda. Tu mamy też szyb windy. Zobaczcie, jak wysoko <laughs> spaść to. Zobaczcie, tu jest fajnie. Fajnie to wygląda. A, co leci? Mogę wam pokazać. <laughs> Jak powiedziałem, widoki piękne. Tu mamy, widzicie, konstrukcję już betonową, takimi wspornikami zrobiono metalowe, ale z konstrukcją też drewnianą.
Też takie ciekawe rozwiązanie. Miało to być na lata pewnie, no. Gdzie takie pomieszane to jest. Tutaj mamy belkę po prostu drewnianą, a tu już metalowe. I to jest połączone jedno z drugim. Ciekawe. No. Cofniemy jakąś fotkę. No nic, schodzimy już na dół. Nic tu po nas więcej chyba. No, to są jakieś dwa zejścia. No, są dwa zejścia. Jedno i drugie. Może jeszcze pójdziemy. Żeśmy byli. Nie wiem. No, ale to jest to samo. Jakaś muzyczka gra. Się tu nie pokazywać, bo nie wiadomo, jak tutaj ludzie na to coś zapatrują, że tu tak chodzę potem. Bo jednak jest to, jakby nie było, teren prywatny. Dobra, idziemy na dół. Muzyczka sobie tam gra. Gdzieś w tle. Tak to jeszcze wygląda stąd. Może wam szerokokątne pokażę. O. O. Tu jeszcze ten pałac ten sam. Trochę z innego obejścia jeszcze. Już możemy zobaczyć zewnętrzną fasadę tego pałacu, który w zasadzie został jeszcze zachowany. Jakby nie było. I tu widzimy jakby drugie wejście do tego pałacu z drugiej strony. Lepsze wejście. No. Fajnie, fajnie. Tamte wejście było takie tego.